Dziś jest dzień radosny.
Первый и радостный день.
Rozpoczyna się nowy rok szkolny.
Новый учебный год.
W naszej szkole, tak jak we wszystkich szkołach,
Как и во всех школах Советского Союза,
Почему я раньше не обращал на вас внимания?
dlaczego wcześniej pani nie dostrzegła?
начинается.
Мы же встречались в школе сотни раз.
Setki razy mijaliśmy się w szkole.
Почему?
Dlaczego?
Powojenny Leningrad, zniszczone, smutne miasto i oni, zakochani, wpatrzeni w siebie.
Przecież nie mam nikogo prócz ciebie.
Miłość ucznia i nauczycielki jest surowo zakazana.
Ciągle jesteś w szkole.
Не тем голова забита.
Głowa pełna nie tego, co trzeba.
В какую-нибудь девчонку, гулял бы с ней, ничего не надо было бы бояться.
Dlaczego nie zakochałeś się w jakiejś koleżance?
Ну, правда, ну не мучь меня.
Spacerowalibyście razem, niczego nie trzeba by było się bać.
Ты помоги мне, не приходи.
Nie męcz mnie, nie przychodź.
Тебе надо с уроки сесть, все нагнать.
Tylnymi drzwiami na kanale Wojna i Pokój.